Dzisiaj będzie półfinał Tańca z Gwiazdami. Jak oceniasz tą edycję?
Świetna ta edycja. Wróciła z wielką pompa, e, odświeżona, takie nowe powietrze dostała. Świetne nazwiska. Naprawdę teraz wróciła ta nazwa Taniec z Gwiazdami, uważam. No i fajne postaci, różne wszystkie ciekawe, fajne postaci, więc e, dużo moich znajomych, które bardzo kibicuję, lubię i więc mam taki zarwany serca, komu najbardziej, ale no.
A komu najbardziej?
O, właśnie. <laughs> Nie, najbardziej była moja partnerka taneczna Sara Janicka, która niestety odpadła razem z Krzysztof, Krzysztof Szczepaniak, które uważam, że było super, byli super, ale tak wyszło. No i potem Anita Sokołowska i Maciek Musiał, a tu tak porówno ich mocno kibicuję.
Ciężko jest wybrać tą daną.
Więc mam dwie ręce, dwa kciuki i tak porówno.
A jak oceniasz tą całą sytuację z Dagmarą Kazimierską, że taki rozgłos się zrobił po tym, że no niestety odpadła z przyczyn zdrowotnych, ale no wychodzą kolejne jakieś niemiłe sytuacje z nią.
Trudno mi, ja się nie głębiałem w tym temacie. Widziałem tą pani jakby w telewizji, taka sympatyczna, śmieszna postać, autentyczna w swoje sposoby. Teraz wychodzą takie nie, takie
Nieprzyjemne.
nieprzyjemne tam newsy i nie wiesz, nie, to jest takie jak tam, nie wiesz z czego to jest, dlaczego tak, um, takie informacje, gdzie jest ta stuprocentowa prawda, na pewno coś musi być w tym, no i wtedy to jest taki, nie wiem co powiedzieć, bo to jest, to jest wielki temat, bo to jest na wielu płaszczyznach ten temat, dlaczego to niecześnie, dlaczego...
Ale uważasz, że na przykład osoby z przeszłością no, kryminalną tak naprawdę powinny pojawiać się no, w programach rozrywkowych, w ogóle w, w show biznesie?
Ogólne, nie, teraz nie mówię o tej sytuacji, albo ogólnie mówiąc, uważam, że telewizja powinna być więcej um, odpowiedzialność. Odpowiedzialność względem um, um, względem, możemy, mamy wpływ na ludzi, żeby tego, ten wpływ dobrze wykorzystać, na takiej zasadzie, że, że to jest mądre wykorzystane, edukacyjne, z dobrymi wartościami. Tego uważam, że telewizja powinna być. Nie wiem, na ile miał wpływ, widziała, bo też często są dużo rzeczy, telewiz- to też są tylko ludzie, którzy mogą robić błędy, ale, ale ogólnie uważam, że telewizja powinna być na pewno odpowiedzialność w tym i nie wszystko na wszelkie, na wszelkie scena.